Witajcie na pierwszym odcinku Call of Duty na kanale M.M.K Gaming. Niestety nie będzie dzisiaj Muziego, bo jak wiecie, koronawirus. I nagram sam odcinek z Call of Duty. Napiszcie w komentarzach, jakie byście gry chcieli, żebym nagrał ja albo Muzi, albo jakbyśmy się spotkali, no to razem może, bo w dwie osoby można spotykać. Zagramy jedną gierkę w Call of Duty, ja sobie kilka gierek zagrałem przed nagraniem. Przepraszamy, że nas tak długo nie było, mnie nie było, ale wiecie, koronawirus. Zagramy multiplayer. Pierwsza gra. Jeśli wam się spodoba Call of Duty, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Nie wiem dlaczego, ale w tym Call of Duty mnie dobiera z lepszymi osobami. Na przykład tu mamy 129 level, a ja mam 9 albo 8. Jeśli wam się będzie podobała ta gra Call of Duty, to zostawcie łapkę w górę, bo to nas motywuje do dalszego robienia dla was kontentu. Spróbujemy wrócić z regularnością filmów. Nie wiem, czy to się uda przez koronawirusa. Albo ja, albo Muzi będziemy sami nagrywać osobno, na przemian.
Reloading. Cover me.
Jeśli wam się podoba ta gierka, to będziemy więcej takich gier nagrywać, strzelanek. I napiszcie w komentarzach, czy wolicie bardziej strzelanki, czy bardziej wolicie takie gry w stylu, jak ktoś wie, co Hero Zero, nie wiem, jakieś strategiczne, a nie <clears throat> takie strzelanki. Mi się bardzo podoba Call of Duty.
Ja nie mam amunicji do broni. Nie wiem, jak zabijać osób. Widzieliście, jak zabiłem? Nożem. Pięknie. Jeśli nam się uda, to może z Muzim nagramy odcinek z Call of Duty. Tej gry. Tylko fajna broń.
Changing mag.
Friendly hunter killer drone deployed.
Reloading. Cover me.
Przepraszam, że się tak za bardzo nie odzywam, ale nie wiem, co mówić. Nie! Pomóżcie mi! Aj, aj, aj. Ludkionek został zabity. Czyli ja będę zmieniał składu broni. Podsyłajcie film znajomym. Ja, jeśli Muzi nie będzie mógł nagrywać, to ja będę wrzucał regularnie filmy. Filmy są w każdy wtorek, jeśli będzie regularnie. Będą w każdy wtorek, czwartek i sobotę. Bo pomyliły mi się osoby. Strzelam do swojego teammate'a. Właśnie teraz zabiłem.
Sentry gun deployed. Predator missile inbound. Friendly Predator missile inbound.
O, popełniłem przypadkowe samobójstwo, ale nie wiem, jak ta rakieta działa.
Keep on them. We're winning this one.
I piszcie propozycje gier w komentarzach, bo szczerze nie wiemy, jakie gry. Nie wiemy, czy wrócić do starego League of Legends Bang Bang. I wygraliśmy. Wybaczcie, że jest po prostu tak krótki film, ale nie mogłem dłuższego nagrać. Do zobaczenia.